Nazywam się Oliwier i uczę się teraz na Uniwersytecie w Białymstoku, a zajmuję się ogólnie tym, że jestem ornitologiem, czyli chodzę, obserwuję ptaszki i je badam. I poprosili mnie tutaj Państwo, żebym przyszedł i ocenił te wszystkie budki, które zbudowaliście razem z rodzicami, przypuszczam, i stwierdził, która taka, jak powinny wyglądać takie najlepsze budki. I jak wiecie, budki są po to, żeby ptaszki mogły założyć w nich gniazda. W miastach często wycina się drzewa, tych drzew jest mniej, więc ptaszki nie mają takich zakamarków, gdzie mogłyby zrobić gniazda. Dlatego często budujemy takie budki lęgowe, które udają dziuple. I one przypominają dziuple, ponieważ mają tutaj dziurkę. W środku jest taka przestrzeń, gdzie one mogą sobie założyć gniazdo. Ona powinna być jak największa, bo niestety w miastach na przykład mamy koty, mamy też inne ptaszki, które polują na te małe ptaszki. I one lubią sobie zjeść małe ptaszki, które później są w środku. A jeżeli mamy taką dużą odległość, to one nie mogą włożyć łapki albo dziobka i wyciągnąć te ptaszki, więc są bezpieczne. Też co jakiś czas na przykład w budkach trzeba sprzątnąć, żeby nie były za bardzo brudne. I tu na przykład pokazuję tą budkę, bo ona jest bardzo fajnie zrobiona. To jest
A to, to Tomusia dziadek zrobił, tak? Tomuś? Dziadek czy tato? Dziadek zrobił Tomuś.
bardzo, to jest najlepsza budka ze wszystkich tutaj. I on, ona jest tak zrobiona, żebyśmy na przykład mogli, zobaczcie, ją teraz wyjąć,
A moją nie ma.
Mhm.
wyjąć i oczyścić. I widzicie, jak to jest wysoko? Tutaj jest aż tyle przerwy na gniazdko. Wtedy się wyjmuje to wszystko, żeby, nie, żeby jakiś na przykład brud albo jakieś robaczki się nie zalęgły i się czyści. Tutaj jest, zobaczcie, co? Wydaje się, że się zgadza, prawda? Jest dużo miejsca, żeby ptaszki mogły założyć gniazdko. Tylko jest ten patyczek. A na tym patyczku na przykład może przysiąść sroczka. Sroczki lubią małe ptaszki niestety. I zajrzy do środka i nie będzie aż tak ciekawie. Dlatego gdyby tylko nie było tego patyczka, to budka była naprawdę super. I zobaczcie jeszcze, jak ładnie wygląda, prawda? Prawie jak takie naturalne drzewo.
Tak?
Tak. To jest taki jeden, dwa. Trzeba by było tylko to zabrać, tak, żeby te sroczki i, i, i koty nie mogły siadać. Ta budka jest bardzo duża, tam jest praktycznie jak jakiś ogromny domek dla ptaszków.
A gawrony i kawki są zagrożeniem dla takich małych ptaszków, czy nie?
Nie, nie.
Nie.
Tylko sroki, sójki, ale sójki latem, sójek tutaj praktycznie nie ma,
Sójki, sroki. Aha.
To okno.
tak? Tak, okno, żeby miały jak spojrzeć na świat. Już pod spodem nic nie ma.
Yy, nie da się nawet otworzyć, bo
No ta
No nie.
to ja.
budka, ta budka jest po prostu jeszcze ślicznie zrobiona, tak?
Z szyszką, ze wszystkim.
Bardzo się ktoś postarał.
Kominek jeszcze jest.
Kominek jest dwadzieścia
Tak.
Z każdej strony jest wlot, wszędzie można wlecieć, więc nie czują się bezpiecznie.
Mikołaj, to ty zrobiłeś?
To tak jakby u was były drzwi otwarte z czterech stron. To nie byłby taki domek dla was.
Ale czy on na karmnik nie jest też za mały?
Nie, jest dobry.
Tak?
Gołębie przynajmniej wejdą.
Aha.
Widziałem w sklepach, że tam ptaszki siedzą, no i takie karmniki są.
O. Dokładnie. I to jest na przykład bardzo ładny karmnik i też taki karmnik na przykład wejdą małe ptaszki, a już takie duże. Niektórzy nie lubią dużych karmić.
Może jak tato przyleci, to, to powiem, żeby zrobił.
No. I to jest też bardzo, bardzo ładny karmniczek.
A mój powiem, żeby...
To też jest dość ciekawy karmniczek, taki duży, ale faktycznie on jest, zobaczcie, z, z, z przepalonych zapałek.
Mhm. Tak. To zrobił Poli tatuś, ten karmnik, tak? Polunia, pomagałaś tacie?
Tak.
Brawo.
Fajne, prawda? Co jeszcze może latać? Oprócz ptaszków.
Oprócz no.
Żaby.
Kto jeszcze lata w ogródku?
To też ptaszek. Co może?
Sroka.
Oprócz ptaszków.
A oprócz ptaszków, no nie ptak.
Coś, co, coś, co ma też, ale coś, co ma futerko.
Gołębie. Motylki! Gołębie.
Aha.
Po nocy lata.
Sowa.
Nie, jeszcze coś po nocy lata, taki...
I lubi spać do góry nogami.
Tak.
Nie to Nie
Tak! Jakby się zrobiło, nietoperze bardzo lubią takie szczeliny. Jeżeli by się to zrobiło na przykład troszkę grubsze, o tak, na przykład szersze, to naprawdę nietoperze mogłyby taką budkę zająć.
Mhm. Tak? Ale, ale za co one by się tam złapały?
One to już im dla nich nie ma problemu. Do, tak, one zajmują tak jak ptaszki dziuple, tylko że one potrzebują bardzo takich wąskich i długich wejść.
A da się jeszcze...
Aha,
A da się
Tak.
nie ma sprawy.
inaczej, żeby tutaj dały da radę wejść ptaki.
No nie spodziewałam się, że to będzie domek dla nietoperza.
Nie da się, bo to jest zbudowane.
Mm, no, jakby tutaj nie było niczego, tak, byłoby o taka ścianka i tu zrobić dziurkę, to mogłoby być to budka dla ptaszków.
Ale wtedy by było trochę, musiało być serce, bo wtedy by też ptaki nie zmieściłyby się.
Nie zatrzymaj się. Ja już chciałam ci zapytać. Ale chodź, posłuchaj poradów.
Nie no, jakbyśmy tu zrobili taką dziurkę o takiej wielkości jak tutaj, to by, to by pasowało i ona jest bardzo ładnie pomalowana.
Kwiatek z tej strony.
Ale to jest ciekawe, bo naprawdę można to jakoś przekształcić na budkę dla latających myszy, czyli nietoperzy.
Dla nietoperzy, wyobraź sobie, komuś
Można.
Proszę pana, tutaj jedzą, a tutaj śpią.
trzy.
Tak, i to by można tak zrobić, tylko jakbyśmy to tak odwrócili, tak odwrócili, o tak, do góry, bo ta dziurka
Bo tutaj daszek jest.
Aha.
jest za blisko tego.
Aha.
I zobaczcie, jakbyście tu były ptaszkiem i bylibyście mali, to wy już moglibyście główkę, wyj- główkę wyjąć przez tą dziurkę.
Drewniany to jest.
I albo moglibyście na przykład wypaść, co jest niebezpieczne, albo mogę przylecieć znowu sroczka i was może zjeść.
Nie. To daszek nie.
Niestety, na śniadanko.
Ale jakbyśmy to tak jakby odwrócili o tak, czyli to byłoby takim, taką wieżą, to mogłoby tak być. I byłby to na przykład karmniczek zimą, a wiosną, latem byłyby zajęte przez ptaki.
Także też to jest do zrobienia, ciekawy w sumie pomysł. I teraz może powiedzcie, co według was tutaj, tu są tak jakby dwie rzeczy, które byśmy mogli zmienić. Co, co, co według was byśmy mogli tutaj zmienić, żeby była lepsza dla ptaszków?
Odsunąć się kroczek do tyłu.
Z tego, co usłyszeliście przed chwilą.
Co jest niebezpieczne? Co tu może przeszkodzić ptaszkom?
Tak, bardzo dobrze.
No.
Patyczek byśmy usunęli. I jeszcze jest jakaś taka druga rzecz, coś może kojarzycie, jakoś tutaj ta odległość, coś.
Zapałki.
Nie, nie ma tu zapałek.
Zapalone.
Tak, co?
Za mała dziurka.
Nie, dziurka wystarcza. Tu po prostu troszkę jest, zobaczcie, za mało miejsca. Od, od, tak, za niska, za mała odległość tutaj.
A za niski jest. Mireczek, tam odsunąć i będziesz wszystko widział.
I tu po prostu znowu jest troszkę za płytko. To powinno być trochę dłużej, tak jak tutaj. Widzicie, tu jest prawie, prawie moja dłoń się mieści. A tu jest troszkę.
No ale to ty myślisz, że to y, dyskwalifikuje tą, tą, ten domek, że już nie, nie ma
A
Tak, na, tak.
sensu go mieć? Zaczekajcie.
Tak jak, jak jako czwarty ja bym go dał właśnie. Tak jak było raz, raz, dwa, trzy, to to jako czwarty.
Aha.
Przez tą jednak odległość.
Rozumiem. Mhm.
To zrobilibyście dosłownie trochę większą i mogła to być budka dla sowy.
Piotruś, słuchaj.
Jeżeli ona była naprawdę dotąd na przykład, taka ogromna i troszkę większy otwór, trudninkę, to mogłaby na przykład sowa ją zasiedzieć.
No.
Tylko wtedy musielibyście ją na przykład powiesić w lesie, w parku, a nie tak pomiędzy blokami. Ale to mogła być na przykład budka dla sowy. To jest też bardzo ładna, zobaczcie, budka z taką korą, tylko też patyczek i troszkę, i troszkę.
Albo można na balkonie powiesić.
Albo można, jeżeli mieszkacie na wsi, to też bardzo możliwe, że tam większe szanse na, na sowę są.
Albo można tak trochę się robi i tam ma głowę.
Tak, ja mam właśnie sowę na bluzce. To jest puchacz. Największa sowa świata. I ona nawet u nas jest, na Podlasiu. Jak pojedziecie sobie na przykład na takie bagna nad Biebrzą albo nad Narwią, o, to tam są puchacze.
Ja byłem tam.
Puchacz jest taką ogromną sową, słuchajcie, która jest wszystko praktycznie, na wszystko poluje. Jest taka prawie że super. Wy wiecie, że ptaki potrafią zrobić taki domek. Zobaczcie. To jest remiz, taki malutki ptaszek, takiej wielkości. On robi to samemu.
Matko kochana.
Kilka, kilkanaście dni.
Popatrzcie, jak uszyty.
To jest uszyte, zobaczcie, na gałązce takiej brzozy. I nie wiem, czy kojarzycie, jak chodzi się wiosną na przykład po stawach, to trzcina ma takie, o, takie puchy, widzicie?
Mhm. Mhm.
I one to zbierają.
Takich pałek, tak?
One tak, one to z pałek zbierają, ze swoją ślinką to rozrabiają i budują takie coś. Zobaczcie, dotknijcie, jakie to delikatnie.
Paluszkiem, ale paluszkiem delikatnie, delikatnie.
Ja nie wiem. Do środka
Idź dotknij, ale delikatnie.
Delikatnie, delikatnie.
Żadnego tam wciągania.
I kiedyś, wiecie, że takie gniazda były stosowane dla dzieci jako buty? Brano takie gniazda, zrywano i dawano.
Słyszycie? Słyszycie, że zamiast adidasów dzieci kiedyś nosiły buty z takich gniazdek?
Tak, tak. Jakbyście się urodzili dwieście lat temu, to mielibyście buty takie z tego.
E, no a czemu ma takie ręce?
Usiądź na dywanie.
Co ma?
Na gdzie?
Przepraszam.
Mamo, takie ręce z patyku.
Na stole.
No tak.
Co?
Tutaj, żeby to na czymś mogło zawisnąć, tak? On, on sobie znalazł takie coś. I on, słuchajcie, buduje kilka na rok takich. On ma, on ma siłę, żeby, żeby kilka zbudować przez rok takich gniazd. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite, nie?
To znaczy co, dla każdego lęgu, jakby, nie wiem, ma parę lęgów w roku?
Tak, ale też czasami robi yy, dla samiczki kilka, żeby sobie wybrała, który chce.
Nie
Tak, tak, tak się, tak się stara. Fajne, nie? Zobaczcie, rozszerzymy. Patrzcie, złapcie, za, złap, pokaż rączkę.
Nie mogę.
Dotknij sobie, no. O. Zobaczcie, jakie to duże i takich kilkadziesiąt piór macie na rękach.
E, ona, ona nie jest prawdziwa.
Jest prawdziwe, czemu nie jest?
Jak? To jest prawdziwe. Z naszego orła bielika, którego mamy na godle naszym, to jest jego prawdziwe pióro.
Bo co ma?
Ma inny dotyk.
Nie spodziewałam się, pierwszy raz w życiu widziałam orła bielika.
Mhm.
Nie spodziewałam się, że on jest tak olbrzymi.
A to, to jest, pamiętajcie, ptaszki raz w roku zrzucają swoje piórka, tak jak na przykład wy, wy, wam wypadają ząbki, żeby nowe wyrosły, to im raz na rok muszą po prostu tak jakby wypaść piórka, żeby wyrosły nowe i zdrowe.
Podaj następnej osobie.
A to jest pióro z ogona tego czegoś.
I nie tak
Ktoś pamięta, jak się to nazywa?
Buziana.
Nie? O tutaj.
No to jest bocian na bluzeczce? Co to było?
Jak się ta sowa... Sowa...
Sowa!
Ale...
Pu...
Puszek.
Jeszcze pucha...
Pół?
Puchacz! Puchacz. I sobie teraz porównajcie, yy, jak ona jest, zobaczcie, miękkie, miękkie w porównaniu do tamtej. Tylko bardzo delikatnie, bo one są, ta jest delikatna.